Ogólnie przyjęte jest wierzenie, że dwa obiekty nie mogą znajdować się w tej samej przestrzeni. Dla większości ludzi będzie to słuszne stwierdzenie. Słuszne, jeśli chodzi o takie materiały jak drzewo, drewno, metal, cegła, beton. Dla ciebie jednak, dla osoby, która jest już przebudzona, nie będzie to do końca prawdziwe stwierdzenie. Spróbuję ci wyjaśnić dlaczego. Jeśli dwa obiekty mają różne wibracje lub zajmują różną przestrzeń pomiędzy atomami, pomiędzy neutronami i protonami, tam gdzie znajduje się eter, to mogą istnieć niezależnie od siebie. Może być to trudne do zrozumienia, więc spróbuję Ci to przedstawić w nieco inny sposób. Bierzesz dwie szklanki, wypełniasz je po brzegi wodą. Teraz bierzesz jakieś naczynie z piaskiem. Próbujesz wsypywać piasek do jednej ze szklanek.
Kiedy to robisz, woda przelewa się brzegami, ustępując miejsca piaskowi. Piasek opada po chwili na dno, bo jest cięższy od wody. Jego cząsteczki są również o wiele większe. Teraz bierzesz inne naczynie, cukier. I powoli, stopniowo wsypujesz cukier do drugiej szklanki. Jeśli będziesz robił to stopniowo i delikatnie, woda nie będzie się wylewać. Jak to możliwe? Jedną z największych przeszkód w naszym życiu jest myśl. Myśl po strachu jest główną przeszkodą, ponieważ to myśl, a co za tym idzie rozum, jak niektórzy go nazywają, stwarza nasz prawdziwy problem. Ja wolę rozum nazywać umysłem, ale to tylko etykiety. Tak więc to twój umysł będzie cię powstrzymywał do wspinania się na wysokie szczyty. Umysł będzie podpowiadał ci, że możesz się pośliznąć i runąć w przepaść.
Czym jest więc myśl? Gdzie powstaje? W twoim mózgu? Na szczycie głowy? Może z tyłu? Może w twoich oczach, brzuchu, sercu? Twoja myśl jest tam, gdzie ją koncentrujesz. Myślisz tym miejscem. Myślisz tym miejscem, w którym koncentrujesz swoje myśli. Tak więc myśl może powstać w dowolnej części twojego ciała. Twoje ciało składa się z cząsteczek. Dotyczy to zarówno twojego ciała fizycznego, jak i ciała astralnego. Te cząsteczki ułożone są w specyficzny sposób. Mają określoną gęstość. W ciele fizycznym tych cząsteczek jest znacznie więcej i mają one zdecydowanie niższe wibracje niż cząsteczki twojego ciała duchowego.
Tak więc możliwe jest, aby Twoje ciało duchowe zawierało się w Twoim ciele fizycznym. Tak jak cukier może zawierać się w wodzie. Ludzkość zupełnie zapomniała i ignoruje ważny aspekt związany z narodzinami i śmiercią. Kiedy rodzisz się, Twoje ciało astralne połączone jest z ciałem fizycznym niewidzialnym sznurem, przez który bezustannie płynie energia. Jest ona masą wirujących cząsteczek, które poruszają się z ogromną prędkością. Jest podobna do pępowiny, która łączy dziecko z matką. Wspominam o tym, abyś uświadomił sobie, że jesteś jedynie duchem zamkniętym w powłoce ciała i kości. Abyś mógł uczyć się i doświadczać. Tak więc, abyś mógł się rozwijać, musisz kontrolować swoje myśli.
Wszystkie te męczące, leniwe myśli, które bez przerwy wkradają się w twój umysł.